Przede wszystkim chcemy działać tutaj dla otoczenia lokalnego, dla Pomorza. Zależy nam na tym, żeby przedsiębiorstwa z otoczenia gospodarczego pomogły nam w budowaniu programów, żeby nasz absolwent kończący studia wychodził z umiejętnościami praktycznymi, które są potrzebne na rynku pracy. Dlatego też instytucje te, wspomagając nas w budowaniu programów, mówiąc wprost, informując nas o tym, czego my mamy wymagać i czego nauczyć naszych studentów, a potem już absolwentów, dajemy gotowy produkt i wszyscy, tak mówiąc szczerze, jesteśmy zadowoleni.
Na pewno będziemy chcieli korzystać z absolwentów czy ze studentów uczelni i w pomocy realizacji ich praktyk niezbędnych do tego, żeby się nauczyć zawodu w praktyce. Na pewno studenci, jak rozumiem, socjologii, specjalizujący się w zarządzaniu zasobami ludzkimi, czyli kadry, płace, to jest ten kierunek, który my z całą pewnością możemy wykorzystać.
Od kiedy? Kiedy oni się tu pojawią?
A to już zależy od tego, od szczegółowych jakby ustaleń z uczelnią.
Czego my oczekujemy? Przede wszystkim lepszej edukacji ze strony wyższych uczelni i powiązania teoretycznej wiedzy z praktyką, którą w naszych zakładach pracy zweryfikują studenci.